Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie takie podsumowanie tego roku dwa tysiące dwudziestego w świecie perfum. Właśnie w nowościach, które wyszły na rynek w tym roku, które poznałem. No tutaj od razu zaznaczę, no poznałem ich bardzo mało. Raz ze względu, wiadomo, na te wszelkiego rodzaju obostrzenia, te pozamykane galerie, te perfumerie, które były nieczynne. To raz, a dwa, no tak naprawdę, szczerze mówiąc, jeżeli już byłem faktycznie w tej perfumerii, no to gdzieś tam przeleciałem po tych korkach, po tych flakonach, po tych bloterach, czasami coś sobie tam zaaplikowałem na rękę, żeby faktycznie coś co nieco przetestować. No ale powiem Wam szczerze, że tak naprawdę ja nie miałem co tam testować w tym roku w tych perfumeriach, bo tak naprawdę no tam, tak to ujmę, no mało tych nowości było. Raczej to takie jest odcinanie kuponów, mnóstwo, mnóstwo flankerów, no którym, no gdzie nie jestem fanem właśnie tych takich, no ulepszonych wersji, tych Intense, nie wiem, Eau de Parfum, Perfum, Black, White, no, no po prostu no wszelakie nazwy są w tych właśnie dodatkach, w tych flankerach do wersji podstawowych. Także no gdzieś to tam no powąchałem, ale raczej nic mi tak nie zapadło aż tak bardzo, żebym, nie wiem, zrobił wielkie oczy, wow, żebym szukał, żebym zamawiał próbki, żebym flakon w ogóle zamówił. Nie. Jakoś to jest takie dla mnie wszystko, no od kilku lat, że tak powiem, no nijakie, jakieś takie bez tego, bez tego czegoś, żeby to się dało faktycznie zapamiętać. No nie wiem, w którym, w którym kierunku idą te, te perfumy, czy to faktycznie w stronę taką dla masowych odbiorców, po to, żeby tylko i wyłącznie się podobały, że te pieniądze, nie wiem, wkładają w mnóstwo reklam w telewizji, czy chociażby na wyklejeniu jak największej ilości szyb czy półek w perfumerii. No nie mam pojęcia. No takie jest moje zdanie, niestety, no jest mi też z tego powodu troszeczkę przykro, no bo chciałbym faktycznie coś zob-, coś poszukać, jakiś fajny flakon z tych właśnie nowości, coś powąchać, z czegoś się cieszyć. No ale niestety, no nie jest moja to bajka, że tak to ujmę. Te wszystkie flankery, te takie masowe nowości. No praktycznie mnie się wydaje, że flanker, takie mam odczucie, że flanker wychodzi raz na dwa miesiące. No jest mnóstwo tego. Jak zobaczyłem, ile jest flankerów Yves Saint Laurent, yy, linii L'Homme czy La Nuit de L'Homme, to ja już się pogubiłem. I Electric, i Intense. No mnóstwo tego i to jest chyba faktycznie odcinanie kuponów, a w tych zapachach no, no tak naprawdę no nie ma nic aż tak wielkiego, szczególnego, żeby kupować te flankery. No mamy wersję podstawową, to po co nam tak naprawdę jeszcze sześć innych do tego, czy sześć innych one milionów. No, żeby tutaj oczywiście nie czepiać się jednych perfum.
No nie wiem, no taki jakiś świat się zrobił dziwny, ten perfumowy i no jakoś nie służą mi te nowości i, i tak naprawdę no <clears throat> przepraszam, i tak naprawdę no no nie jestem fanem tego jakiegoś masowego rynku. Raczej szukam tego czegoś, co wpadnie mi faktycznie w nos, co mnie zaciekawi, co chcę więcej testować. Być może flakon się pojawi z biegiem czasu. No w tym roku no malutko poznałem, tak jak powiedziałem. Praktycznie jeden męski, z którego no niestety też jestem niezadowolony. Znaczy nie, przepraszam, dwa męskie. Z tym, że jedną tutaj mam próbkę, drugiej nie. Ale owszem, przyjrzałem się tym zapachom dogłębniej. No i dwa zapachy dla pań. Z czego no te perfumy dla pań no bardzo mnie urzekły. To jest właśnie to, co faktycznie no można wąchać, można, nie wiem, można coś sobie, nie wiem, że tak powiem, wyobrażać, no chodzić za tym zapachem. No, że jest to faktycznie to coś, co urzekło mnie i tak naprawdę postarałem się o te próbki, żeby mieć gdzieś w swoich y, zbiorach, no bo to też ważne, żeby mieć jakiś, chociażby w małej próbce czy odlewce, zapach, który tak naprawdę mi się podoba. Jeżeli chodzi tutaj o ludzi, którzy no faktycznie zajmują się światem perfum, kolekcjonerstwem, jest to ich pasja tak naprawdę. No to zacznę od y, perfum dla pań y, dwa tysiące dwadzieścia. Miss Dior Rose and Roses. No to jest po prostu przepięknie podana róża, taka lekka, zwiewna, typowo taka wiosenno, wiosenno-letnia nawet. No coś wspaniałego, bardzo, bardzo kobiece perfumy. Myślę, że nie jest to zobowiązujący zapach, jest to jak najbardziej uniwersalny, są to jak najbardziej uniwersalne perfumy do pracy na wszelkiego rodzaju spotkania, nie narzucający się, nienachalny, a wręcz odwrotnie, no bardzo taki przyjazny, oddaje taką aurę właśnie no bogactwa tych róż, takich białych, lekko różowych. Nie jest to typowo taki różany, wiecie, mocne czerwone róże, tylko to jest takie lekkie, zwiewne, no kobiece, no po prostu no coś pięknego tutaj zrobił pan François Demachy. Miss Dior Rose and Roses. Będzie na pewno recenzja o tych perfumach. Chyba po nowym roku jakoś. To na pewno się znajdzie u mnie na kanale. Zachęcam do śledzenia. <clears throat> Kolejny, kolejna woda. Jest to woda perfumowana. Rose and Roses jest to, bo nie doczytałem, eau de toilette, czyli woda toaletowa. Tutaj woda perfumowana. I już tutaj przy okazji, przy tym zapachu, na chwilę się zatrzymię, żeby Państwa serdecznie zaprosić na dwudziestego szóstego Tak, w drugie święto będzie recenzja, będzie nowy film, będzie recenzja tych perfum, bo dla mnie są obłędne. Film będzie z dedykacją. <clears throat> Tak wyszło. Także no, polecam już serdecznie dwudziestego szóstego grudnia, drugi dzień świąt, My Way, Giorgio Armani. No wielki, szykuje się wielki, wielki hit. Mam nadzieję, że hit nie w kierunku takim, że będzie masowo podrabiany, będzie masowo noszony przez co drugą kobietę. No myślę, że tak może też być, ale no jest to, tutaj chciałem podkreślić, jest to na pewno coś nowego, jest to nowy trend, jeżeli chodzi o perfumy damskie. Jak najbardziej świeża kompozycja, świeży taki różany, tak jak ten kartonik, klimat. Bardzo owocowy według mnie. To są perfumy kwiatowe, białe kwiaty, tutaj jaśmin. Ja to tutaj już zaznaczam od razu, taki mały wstęp zrobię do tego, co będzie w recenzji. Nie czuję tych kwiatów, czuję jak najbardziej klimat owocowy. Więcej dwudziestego szóstego grudnia. My Way, Giorgio Armani. Świetny zapach dla kobiet. Piękny. No i ostatni, ostatnie dwa praktycznie. No jedno mam próbkę, drugą nie. Zapachy, czyli zapachy dla panów. No wielkie, wielkie rozczarowanie. Wielki dramat moim zdaniem. Zniknął z półek Dior Homme szminkowy, pudrowy, a powstał, nie wiem, jego następca Dior Homme dwa tysiące dwadzieścia, woda toaletowa. No krzywię tutaj nos, bo po prostu jest to całkowicie inny zapach. Tamten został zlikwidowany, został zastąpiony właśnie czymś nowym, czymś tak naprawdę, co ja to od-, odczuwam, że to jest coś masowego. Czy to ma być masowe, to ma się sprzedawać, to ma być po prostu ładne, nijakie. Nie wiem, jak to nazwać. No dla mnie to jest po prostu dramat, żeby likwidować tak piękne perfumy, a tak naprawdę zastąpić je czymś takim jak Dior Homme dwa tysiące dwadzieścia, co w ogóle nie ma nic wspólnego z tą pierwszą podstawową wersją i z tego dwa tysiące szóstego i z tego dwa tysiące jedenastego i nie wiem już którego, bo tyle tych zmian było, tych reformulacji i tych takich odświeżeń tego starego Dior Homme. No tutaj mamy coś zupełnie nowego. No takie no bardzo popularne klimaty, gdzieś nie wiem, nie, moim zdaniem nie dla zapamiętania.
Jest mm, krótka recenzja na moim kanale. Gdzieś tam umieściłem na początku powstania właśnie tego kanału. Myślę, że gdzieś bardziej przyglądnę się tym perfumom jeszcze i coś więcej o nich powiem w jakiejś recenzji w przyszłości. No zobaczymy, zastanowię się nad tym. No póki co jestem no zniesmaczony tym właśnie wypustem nowego Diora Homme dwa tysiące dwadzieścia. No cóż. Dobrze, a kolejny, drugi męski zapach to owszem, również Dior Homme, ale ta wersja Intense, która też została odnowiona w ten taki właśnie nowy design, w tą nową taką grafikę Dior Homme. No i powiem wam szczerze, że też kilka razy ją testowałem, z dwa razy w perfumerii. Miałem próbkę, ale ja tą próbkę również testowałem sobie w domu, ale ją gdzieś tam oddałem, czy odesłałem znajomemu. Już nie pamiętam, co się z nią stało. No gdzieś poszła świat na pewno. Yy, Dior Homme Intense. No ci, którzy znają z kilku lat do tyłu, jak się zachowywał, jaki był właśnie Dior Homme Intense, no to wiedzą, że był taki wręcz marchewkowy. No bardzo szminkowy, bardzo pudrowy. To było takie podbicie tej starej właśnie wersji Dior Homme. No jest tam jak najbardziej zachowany ten klimat, ale dla mnie, gdzie ja mam ten nos, no powiedzmy wyczulony na perfumy, na, na ich zmiany i tak dalej, no nie, już, to już nie jest to samo, co właśnie w tej starej takiej butli, grafice, z tą starą grafiką Dior Homme Intense. No jest tam jakiś ten klimat właśnie zachowany, ale no to jest taki, jakby skręcał w ten trend znowu ten taki nowoczesny. On jest bardzo słodki, moim zdaniem taki wręcz ulepny. Nie ma takiej tej swojej duszy, tej takiej naturalnej aury, tej takich fajnych tych dołów, który miał właśnie ten stary Dior Homme Intense. Nie ma tej marchewki takiej specyficznej, nie ma tego pudru, tej szminki. No mówię, no gdzieś te klimaty są zachowane, ale one się przekształcają w taki mocno czekoladowy klimat, taki, takie kakao, taki, no nie wiem, no jakbym jeszcze tam gdzieś praliny wyczuwał, damskie wręcz. No nie wiem, no jakoś dla mnie też zmienili ten zapach, jest jakby, no nie wiem, w takim kontekście jakby on miał się więcej sprzedawać, bo może stały faktycznie te starsze flakony, mało kto je kupował. Dior Homme, linia Dior Homme, Dior Homme może chce zarobić wielkie pieniądze na tej linii, a zwłaszcza na tych cięższych właśnie zapachach typu Intense. No nie wiem, no nie mam pojęcia, co się dzieje, ale to już nie jest ten sam Dior Homme Intense, co kilka lat do tyłu jeszcze z tą starą grafiką. No szkoda, no tak się dzieje, gdzieś jakaś polityka musi być ukryta. My możemy sobie jedynie pogdybać, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej.
Yy, dobrze. <clears throat> To na tyle. No, praktycznie cztery nowości poznałem w tym roku. Myślę, że przyszły rok nam pokaże coś więcej z tych nowości lepszych. Yy, przynajmniej lepszych, chociaż trochę, yy, jeżeli chodzi o perfumy. Dobrze, to w takim razie dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za subskrypcję, komentarze, zapraszam do kolejnych i zapraszam oczywiście na kolejny materiał, który już niebawem. Pamiętajcie, dwudziesty szósty, szczególnie dla kobiet, My Way u mnie na kanale. Cześć!